Przygotujcie się na niezapomnianą podróż. Poznajcie bliżej Pałac w Strzembowie, prawdziwą perłę Mazowsza. Historia pałacu sięga XIX wieku, a w 2017 roku właściciele podjęli wyzwanie i przeprowadzili gruntowny remont posiadłości otoczonej zabytkowym parkiem. A wszystko to pod czujnym okiem konserwatora i doświadczonego architekta. To prawdziwe arcydzieło sztuki architektonicznej, które skradnie twoje serce. To miejsce, gdzie historia spleciona z nowoczesnością tworzy atmosferę magii, elegancji, a cała nieruchomość emanuje niepowtarzalną aurą. Wnętrza pałacu kuszą przestrzenią i zachwycają wysublimowanym stylem. To miejsce to obietnica błogiego spokoju i odprężenia. Dla spragnionych relaksów w klimatycznych podziemiach pałacu są udogodnienia takie jak sauna, pokój spa czy winniczka. Pałac położony jest na malowniczym wzgórzu, otoczony klasycznym parkiem i czarującym stawem. Alejki, chodniki i dojazdy ozdobione latarniami i urokliwymi ławkami tworzą magiczne miejsce na spacery i relaks na świeżym powietrzu. Jesienią 2018 roku rozpoczęto pracę nad uruchomieniem pierwszej winnicy w tym regionie. Miejsce przyciąga uwagę i zapiera dech w piersiach. To prawdziwa oaza dla tych, którzy cenią wyjątkowość i niepowtarzalność. Tutaj historia żyje w symbiozie z luksusem, tworząc unikalną atmosferę, którą trudno opisać słowami, a trzeba poczuć sercem. Odkryj miejsce, które zostawi w tobie piękną i niezapomnianą opowieść. Czekamy tutaj na ciebie.